No dawno nie było filmu o ostrzeniu, także zapraszam na film. Może powinny Wam się spodobać, bo taka ciekawostka doszła przy ostrzeniu. Dlatego kamera stoi z tej strony, żeby było widać. Wszystko tutaj to, co ostrzymy, to robię tak samo. Ten, ten kąt. To jest wszystko to samo. Później tutaj z tyłu opuszczam tył ścina tutaj z jednej strony i z drugiej, a dodatkowo jeszcze w środku, zobaczcie, robię takie jakby przedłużenie tego ostrza, tego tu u góry. To znaczy szlifuję w ten sposób, że tu przedłużam jakby ostrze i wtedy wiertło bierze tak początkiem, tak jakby brał rozwiertak. Także no praktycznie teraz jak ostrzę wiertło jest bardzo dobrze naostrzone, nie muszę nawet używać nawiertaka. I wiertło nie bije, nie drży. Także zaraz Wam pokażę, jak ja to robię. Po kolei. No powiem Wam, że teraz jak <laughs> zobaczę jakieś wiertło w warsztacie, nawet złamane, uszkodzone, zaraz sobie ostrzę. No teraz to nie wiem, też może powiedzieć jeszcze okulary. Okulary też mam, bo już niestety, ale muszę chodzić w okularach. Osłony są, także wszystko jest teraz chyba jak potrzeba. Także idziemy teraz tym wiertłem, będziemy wiercić w materiale czterdzieści pięć. Ciąg dalszy nastąpi.
Wiertło naostrzone i teraz będziemy sobie wiercić. Mam tutaj taki jakiś, nie wiem, ja taki akurat z małym otworkiem buteleczkę i do chłodzenia dobrze, bo nie leje się wszędzie, chociaż tu nie ma odpływu żadnych i wtedy smaruję tam, gdzie potrzeba. Po prostu jak troszeczkę przewiercę, wlewam w ten otwór, odstawiam sobie z boku i w razie potrzeby dolewam. No i spokojnie przewierciłem sobie dwie, dwa przyrządy.